Dzisiaj przychodzę do Was z prośbą o pomoc. Z prośbą o pomoc w trudnej sytuacji małego Mikołaja. Dzień dobry, mam na imię Mikołaj. Jestem wesołym, uśmiechniętym chłopcem i w listopadzie skończyłem 18 miesięcy. Niestety niedawno okazało się, że jestem również bardzo chory na rdzeniowy zanik mięśni. To nieuleczalna choroba genetyczna. Już rozpocząłem terapię lekiem, który ma za zadanie zahamować rozwój choroby. Codziennie uczestniczę w rehabilitacjach, które mają mi pomóc stanąć na własnych nogach oraz samodzielnie postawić pierwsze kroki. To wymaga wiele pracy, cierpliwości, czasu, ale również dużo pieniędzy. Wierzę, że kiedyś będę mógł samodzielnie pójść na plac zabaw, do przedszkola, do szkoły. Jeśli chcesz mi w tym pomóc, wspieraj moją walkę z chorobą. Każde, nawet najmniejsze wsparcie ma duże znaczenie. Tata mi zawsze powtarza, nie ma rzeczy niemożliwych, są tylko trudne do osiągnięcia. Jak widzicie, sytuacja Mikołaja jest naprawdę ciężka. Jest to naprawdę bardzo młody chłopak, który przed sobą ma jeszcze całe życie. W tle macie, jak ja wpłacam pieniądze, a jeśli wy macie niepotrzebną dyszkę, czy nawet złotówkę, to wpłacajcie. Każda złotówka się liczy, a może to zmienić życie młodego chłopaka.